Witajcie na kanale Inwestujemy w siebie. Dzisiaj pokażę Wam coś ciekawego, a mianowicie piątaka, na którego nie ma cwaniaka, a będzie to króciutki unboxing, nie tyle unboxing, co bardziej prezentacja czegoś, co pożyczył mi jeden z kolekcjonerów na potrzeby tego materiału, więc tutaj opowiem Wam kilka słów o piątce, która jest na pewno niecodzienna i jest na pewno ciekawostką, którą warto sobie uzupełnić swoją wiedzę. Jeśli chodzi o samą taką piątkę, to tutaj klasyczna piątka popularna z dwa tysiące dziewiątego roku, nic specjalnego, piątka jak piątka, wyjęta prosto z kieszeni. Natomiast jeszcze tak tylko orientacyjnie zobaczmy, jak prezentuje się waga takiej monety. Taki standardowy piątak waży trochę ponad sześć i pół grama. Jest to oczywiście stop metali, otok wykonany z innego, jak i rdzeń wykonany z innego metalu. Natomiast to, co pokażę Wam dzisiaj, jest czymś zupełnie innym, a mianowicie, zaczynając od samego opakowania, jest to moneta kolekcjonerska emitowana przez N B P, jak to miało w przypad-, miejsce w przypadku innych filmów na tym kanale. Znowu odnoszę się do tematyki N B P, do tematyki polskich monet. Jest to po prostu związane z tym, że e, lubię pokazywać to, co jest ciekawe, to, co jest nasze, więc no tutaj siłą rzeczy muszę Wam pokazywać, e, rzeczy z Polską związane. Jeśli chodzi o samą monetę, moneta jest naprawdę ciekawa i jest też, um, fajna o tyle, że jest właśnie odniesieniem do takiej zwykłej pięciozłotówki. Oj, pięciozłotówka nasza jest a, ociupinę większa niż pięciozłotówka przedstawiona na samej klipie. Jest to oczywiście moneta, która jest zapakowana w oryginalne opakowanie Narodowego Banku Polskiego i prezentuje pięciozłotówkę. Jest to symbol, a mianowicie nawet upamiętnienie, e, dwu-, dwustu pięćdziesiątej rocznicy powstania czy też założenia Mennicy Warszawskiej. Jest tu też wskazany właśnie na, e, rewersie, e, rewers, e, pięciozłotówki, są wskazane daty, a więc tysiąc siedemset sześćdziesiąty szósty oraz dwa tysiące szesnasty, jak to miało miejsce w przypadku, e, tej monety. Jest również, e, na samym dole herb jednego z króli, a mianowicie Stanisława Augusta Poniatowskiego, gdyż to za jego, można by rzec, kadencji, e, pojawiła się właśnie, mm, ta mennica. I jeśli chodzi o samą monetę, moneta jest, a, a właściwie klipa jest, um, już pięcioletnia, e, niemalże pięcioletnia, natomiast, e, wygląda cały czas, e, świeżo i nie ma żadnych niedoskonałości, jak to w przypadku różnych monet bywa. Te niedoskonałości czasem się pojawiają, natomiast no tutaj a, tych niedoskonałości nie widać. Jeśli chodzi o samą monetę, tutaj mu-, chciałbym zważyć ją bez kapsla, no ale niestety moneta nie jest moja, nie będę ryzykował, więc zważę ją tylko tak orientacyjnie z kapslem, ile to wszystko waży.
trzydzieści siedem przecinek czterdzieści cztery, więc um, jeśli chodzi o samą już właściwą część ten, tej monety, no to tutaj jej waga wynosi około dwadzieścia osiem przecinek dwadzieścia osiem grama, więc jest to standardowa, można by rzec, masa monety dwudziestozłotowej kolekcjonerskiej. Wykonanie też jest standardowe jak w przypadku monet kolekcjonerskich, a więc srebro próby dziewięćset dwadzieścia pięć, natomiast a, pozłocenie występuje na samym środku. Jest to po prostu związane z tym, że tak, a nie inaczej wygląda nasza rodzima pięciozłotówka, która mam nadzieję, że jeszcze przez długi czas będzie w naszych portfelach. Jeśli chodzi o całe opakowanie, to tutaj również jest certyfikat z Narodowego Banku Polskiego. Jeśli otworzymy karteczkę z certyfikatem, możemy przeczytać zarówno po polsku, jak i po angielsku, że jest to um, prawowita moneta Narodowego Banku Polskiego. W, w przypadku tej monety nominał, tak jak w przypadku wzoru, który się pojawia, jest to oczywiście pięć złotych. Próba, tak jak już mówiłem, dziewięćset dwadzieścia pięć, wykonanie ze srebra. Tutaj jeśli chodzi o sam stempel, tutaj jest to o tyle ciekawe, że jest stemplem lustrzanym w przypadku pięciu złotych, natomiast um, naokoło, cała klipa naokoło um, pięciu złotych jest to już po prostu srebro oksydowane i oczywiście na samym środku znajduje się złocenie. Wymiary to jest, są cztery na cztery centymetry, natomiast masa, jak już wcześniej mówiłem, jest to dwadzieścia osiem przecinek dwadzieścia osiem grama. Wskazany jest też projektant oraz producent oraz nakład. Nakład jest o tyle ciekawy, że Narodowy Bank Polski zabezpiecza się, że nakład ten może wynosić do trzydziestu pięciu tysięcy sztuk, natomiast oczywiście gdyby zainteresowanie było niższe, no to nakład będzie też odpowiednio niższy. Jeśli chodzi o certyfikat, to jest wszystko. Po drugiej stronie jest informacja Narodowy Bank Polski oraz jego hasło, a więc dbamy o wartość pieniądza. No jest to bardzo ciekawe hasło oraz wskazane są namiary kontaktowe do samego Narodowego Banku Polskiego. Jeśli chodzi o tą monetę, to wszystko, więc no to był film jak zawsze tylko informacyjny. Nie traktujcie tego w żaden sposób jako porady inwestycyjnej, nie do tego ten film został um, wyemitowany, nagrany, więc no jest to po prostu taka ciekawostka na weekendowy poranek. Oczywiście planuję też już tak poza konkurencją wymienić kadr, gdyż zima się kończy, więc spodziewajcie się nowego, nowego backgroundu na moich filmach już niebawem. No i jeśli chodzi o sam materiał, to wszystko. Zapraszam do zostawiania komentarzy i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, cześć!